Hej, z tej strony Rost, a dzisiaj przedstawię wam pięć nowych brawlerów, którzy mogą zostać dodani do Brawl Stars. Są to postacie, które moim zdaniem pasują do tej gry. Niektóre z nich naprawdę świetnie uzupełniałyby całą rozgrywkę. W tym momencie sprawdźcie szybko, czy pod filmem wasz guzik subskrypcji jest koloru czerwonego. Jeśli tak, to kliknijcie w niego, a będzie on lepszy, szary, no i będziecie na bieżąco z filmami, a do tego macie szansę wyświetlić się tak jak też trzy szczęśliwe osoby w tym momencie oraz standardowo dwa tysiące łapek w górę pod tym filmem równa się więcej takich filmów z postaciami, które mogą zostać dodane do naszej gry. A teraz zaproszę was jeszcze na mój drugi kanał Rost Games, na którym czeka dla was seria z widzami z różnych ciekawych minigierek, oczywiście z Brawl Stars. Także teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka.
Na sam początek prezentuję Wam artystę, czyli nową postać wojownika, który ma krótką, ale ciekawą historię. Otóż jest to artysta, który po prostu kocha rysować, lecz pewnego dnia jeden z brawlerów ukradł jego pracę, więc teraz szuka zemsty. Jest to postać, która posiadałaby cztery tysiące pięćset zdrowia, pięćset obrażeń od ataku i tysiąc dwieście obrażeń od ataku na ulcie. Jego atak wyglądałby tak, że rzucałby przed siebie ostre, jak brzytwa narzędzie artystyczne, a na swoim ulcie rzucałby olbrzymim ołówkiem, który niszczyłby wszystko przed nim. Do tego mamy tutaj informację o jego Star Powerze, który zamieniałby jego ołówek z ulta na wałek malarski, który oślepiłby przeciwnika farbą. Do tego obrażenia tutaj wynosiłyby siedemdziesiąt na sekundę.
Druga postać na dzisiaj to taki Shop Pracz rzadkości mitycznej. Byłby to taki nowy wojownik, który na zwykłym ataku atakowałby wszystkich dookoła, używając swoich pazurów. Natomiast na swoim ulcie wpadałby w taką furię, na której mógłby wytworzyć wychodzące z ziemi kolce, które rani-, raniłyby przeciwnika. Do tego owy atak na Star Powerze potrafiłby dodatkowo zatruć przeciwnika. Moim zdaniem jest to fajny pomysł na postać, która wyglądowo osobiście mi się podoba, a wam jaka na tej liście podoba się postać najbardziej? Obejrzyjcie do końca i dajcie znać w komentarzu na dole, a ja postaram przypiąć się wam serduszko, a teraz lecimy dalej. Kolejno mamy Chucka, czyli wojownika strzelającego z kuszy, który miałby niezwykłą umiejętność, a mianowicie umiejętność latania nad ścianami. Oczywiście na swoim ulcie, gdzie przywoływałby swojego smoka, na którym mógłby latać i strzelać kulami ognia. Oczywiście trwało to by przez określony czas, czyli w naszym przypadku dziesięć sekund. Jeśli chodzi o zwykły atak, to Chuck strzelałby po prostu strzałami ze swojej kuszy. Do tego mamy informację, że postać ta posiadałaby trzy tysiące dwieście zdrowia, tysiąc trzysta obrażeń od ataku oraz dwa star powery. Jeden sprawiałby, iż jego strzały z łuku płonęłyby ogniem i zadawałyby dodatkowe trzysta obrażeń.
No a drugi usprawniłby jego ulta, sprawiając, iż poruszałby się szybciej na swoim smoku, a zasięg jego kuli ognia byłby większy. Teraz postać, która została przedstawiona w formie rysunku, ale bardzo dobrego, więc warto go rozpatrzyć, szczególnie z uwagi na to, iż moim zdaniem jest to chyba najlepszy pomysł na zadymiarza w tym odcinku. Postać ta nazywałaby się Klaw, posiadałby dwa tysiące osiemset zdrowia, tysiąc sto obrażeń od ataku. Zadymiarz ten na zwykłym ataku wystrzeliwałby ramię w kierunku przeciwników i szybkość tego ataku równałaby się jednej sekundzie. Na dole macie przykład, jak taki atak by wyglądał. Dalej mamy ulta, który zasługuje, kurde, na wielki szacunek. Zadaje on tysiąc pięćset obrażeń. Jego opis jest bardzo rozbudowany. Co za tym idzie, jest chyba najciekawszym ultem, jaki istniałby do tej pory w grze. A mianowicie, postać ta zakopywałaby się pod ziemię i wystrzeliwałaby w tym momencie swoją rękę i w momencie, kiedy byłaby pod tą ziemią, my moglibyśmy sterować naszą ręką niczym postacią. Trwałoby to sz-, sześć sekund i w chwili, kiedy minie ten czas, nasza postać wyskakiwałaby spod ziemi w miejscu, do którego dolecieliśmy naszą rękę, no i tam zadawałaby obszarowe obrażenia, jak już wspomniałem, tysiąc pięćset. Do tego mamy jeszcze Star Powera pod nazwą Ludzka Łopata, który sprawiłby, iż prędkość naszej postaci pod ziemią byłaby pięćdziesiąt procent szybsza, gdzie jej ogólna prędkość wynosi osiemset, co oznacza, że postać sama w sobie jest szybka. Wspomnieć można jeszcze, że czas przeładowania jego ataku wynosi dwie sekundy i to chyba wszystko, jeśli chodzi o niego.
Ostatnia postać na dzisiaj to Rocky. Byłby to pierwszy robot, który potrafiłby leczyć i byłby takim od-, robotycznym odpowiednikiem naszego Poco, bo jak pewnie wiecie, Supercell lubi robić robotyczne wersje naszych zadymiarzy. Mamy przecież Dynamike, którego odpowiednikiem jest Barley, oraz na przykład Colta, którego odpowiednikiem jest Rico. Także wprowadzenie robota, który byłby zamiennikiem dla Poco, byłoby naprawdę realnym pomysłem, który być może we, e, kiedyś wejdzie w życie. Niestety nie mamy tutaj informacji, jakby wyglądały jego ataki, ale jeśli wy macie pomysł, jakby to mogło wyglądać, koniecznie napiszcie w komentarzu. Moim zdaniem, jeśli chodzi o leczenie, robiłby to obszarowo poprzez rzucanie, e, tej bomby leczącej, e, którą trzyma w ręku. Przez to leczenie w jego wykonaniu byłoby dla osób grających tą postacią bardziej bezpieczne, ponieważ nie trzeba by było ryzykować bezpośrednim kontaktem z naszym członkiem drużyny, który jest właśnie atakowany.
A więc w tym filmie to było na tyle, mam nadzieję, że wam się podobało, jeśli tak, to pamiętajcie o zostawieniu kciuka w górę, to bardzo motywuje, a nowe osoby zachęcam do zostawienia suba, klikając w ten czerwony guzik pod filmikiem, a mówi do was oczywiście Rost, trzymajcie się i do usłyszenia, hej!
Swear I didn't mean to make them break. Swear I didn't mean to make them break. But they're so delicate and so mundane, and they keep coming like a moth to a flame. Oh, some things never change, never change. Mm-hmm. You break your back to make me.